Cześć, dzisiaj taki szybki materiał z unboxingu myszki, którą ostatnio sobie zakupiłem. Jest to myszka od Asusa, R O G Gladius trójka, bezprzewodowa. Nie będę jej teraz recenzować, bo no po prostu potrzeba troszkę na to więcej czasu. Na razie sobie ją odpakujemy, zobaczymy, co mamy w środku. No i zobaczymy, jak leży, leży w ręce, jak wyglądają te wszystkie oświetlenia. No i w sumie, w sumie tyle. Dokładniejszą recenzję zrobię, jak już jej troszeczkę poużywam. I wtedy będzie jakieś odniesienie. W sumie jest to jedna z moich takich pierwszych, poważniejszych myszek gamingowych. I taka ciekawostka, będę jej używać podczas korzystania z usługi GeForce Now. Myszka ma wsparcie nvidia Reflex, co ostatnio, znaczy ostatnio, co powinno troszeczkę usprawnić granie poprzez chmurę, ponieważ nvidia w najwyższym planie wprowadziła właśnie jakiś czas temu obsługę nvidia Reflex, więc prawdopodobnie będzie to działać całkiem sprawnie. No ale nie przedłużając, otwórzmy sobie opakowanie. Tutaj mamy tasiemkę. Przecinamy sobie. No i zobaczmy, co tam mamy w środku. Mogłem wziąć ostrzejszy nóż, no ale no ale cóż, dobra, mamy to. Cyk i lecimy. Zobaczmy, co tam mamy w środeczku. Ok, w środeczku. Tak to się prezentuje na dzień dobry. Samo pudełko, tutaj ładna wyściółka piankowa, żeby nie poniszczyć myszki podczas transportu. Tutaj też wszystko mięciutkie. No dobrze, no to zaczynamy. Pierwsze co, no to mamy kabel U S B typu C. Taki oto kabelek. Bardzo fajny. Na takiej fajnej gumeczce zapięty. Kabel jest bardzo elastyczny, taki sznurkowy. Fajna rzecz. Kabel w sumie służy, z tego co wiem, do, do ładowania, ale też można korzystać z tej myszki jak z przewodowej po prostu. Jeśli komuś, komuś nie odpowiada wersja bezprzewodowa. No dobrze, to tu sobie odłożymy przewód na razie. Tą gumeczkę sobie na boczek odkładam. Tutaj co mamy? Tu mamy jakiś adapter. Hmm. U S B C na U S B. Szczerze, nie wiem, do czego to może być.
Dziwne takie. Momencik, niech pomyślę. Jeśli tu wsadzamy U S B typu C, a tu U S B... Nie wiem, zobaczymy może potem w instrukcji. Jest coś takiego. Oczywiście z logiem Asusa. Tu mamy U S B C, a tutaj mamy standardowo U S B. Odłóżmy sobie to na bok. No i sam gryzoń oczywiście. Ciągnijmy go. No tam pod spodem coś jeszcze jest. Dobra, myszeczkę sobie za chwileczkę omówimy. Położymy sobie ją na bok. Jeszcze tutaj mamy w środku e, dodatkowe przełączniczki. Tak. O. Tak, takie oto przełączniczki. Mm, są to przełączniki optyczne. E, firmy jakiejś tam zewnętrznej, nie pamiętam. Za chwileczkę Wam powiem, bo tu powinno być to opisane. Mhm. E, tak, to są przełączniki firmy Omron, czy coś takiego, e, które są optyczne, ale z tego, co gdzieś tam udało mi się wyczytać, e, przełączniki, które są domyślnie w tej myszce od Asusa, mm, są o wiele lepsze. Także raczej nie będę ich montować, no chyba że faktycznie, faktycznie będzie jakoś się dziwnie grało, no to może sprawdzę po prostu, e, czy te będą lepsze. Ale na razie, na razie nie będziemy tego robić. Tutaj jeszcze oczywiście pod tą gąbeczką, jak ją sobie wyciągniemy, włożymy sobie ją na bok, jest instrukcja i jeszcze parę dodatkowych bajerów. No to tyle by było z pudełeczka. Pudełko puste, odłożymy sobie to na bok, niech sobie tutaj stoi. E, co my tutaj mamy? No oczywiście instrukcja, karta gwarancyjna, no bo jakby inaczej, obowiązkowo to musi być. No i oczywiście pewno naklejki. No oczywiście, że są takie naklejeczki od Asusa. E, gdzieś można sobie je na laptopa przykleić, czy na inny sprzęt gamingowy. Jak ktoś chce, może nawet na samochód. Co kto lubi. Ja pewno gdzieś sobie przykleję, chociaż już na laptopie mam parę od Asusa naklejek, bo e, dostałem razem z telefonem również. E, no i ze słuchawkami, które też jakiś czas temu zakupiłem. Ja, jakby ktoś w sumie nie wiedział, no to, no to jestem fanem tej marki Asusa. E, dlatego w sumie każdy sprzęt gamingowy, który gdzieś tam próbuję sobie kupować, to e, po prostu chciałbym, żeby to był Asus. Dobrze, tutaj mamy dodatkowe ślizgacze. E, z tego co pamiętam, są one Tytanowe? Nie, teflonowe bodajże. E, takie same są dokładnie tutaj już na myszce zamontowane. No ale gdyby te się zużyły, no to możemy oczywiście sobie wymienić na nowe. Także fajnie, że coś takiego jest e, dodawane. Jestem tylko ciekaw, czy na przykład jeśli te by się zużyły, to czy gdzieś e, są dostępne na przykład do domówienia sobie. No jeśli nie, no to i tak fajnie, że są dodatkowe ślizgacze. E, dobrze, wyciągnijmy, co tu jeszcze mamy. Woreczek sobie odłóżmy na bok. E, no dobrze, co tutaj mamy? Karta gwarancyjna, oczywiście w trzystu pięćdziesięciu językach. E, prawdopodobnie pewno polskiego nie ma, chociaż może zobaczmy. Jakiś spis treści. A nie, jest polski, no to super. To tylko karta gwarancyjna, więc w sumie tak nas to nie interesuje. Zobaczmy sobie instrukcję. O Boże, już widzę, co tutaj mamy. Dobrze, instrukcja, czy jest po polsku? Zaraz się dowiemy. Jest. Przewodnik szybkiego startu. E, no dobrze, tu mamy opis, co jest pięć. Zaraz sobie zobaczymy. Do czego służy właśnie ta, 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 ta końcóweczka? Do czego to jest? Bo naprawdę mnie to ciekawi. Do czego to może być? Dobra, mamy przewód, pensetę, te przełączniki. Gdzie tu jest opis tych wszystkich pierdół? Oczywiście mamy instrukcję, jak e, rozebrać myszkę, żeby wymienić te przełączniki, bo tu akurat jak sprzęt rozłożymy, to gwarancji nie tracimy. Także fajnie. No, jakoś w sumie te przełączniki trzeba wyciągnąć. Dobra, rozłóżmy to. To niczym stara mapa Polski. Raz rozłożysz, potem już tego nie złożysz, jak, jak złożyli e, producenci. Dobrze, tu co mamy? Aktualizowanie oprogramowania, podłączenie myszy, korzystanie z trybu bezprzewodowego, pierwsze parowanie. Tak, bo myszka ma w sumie dwa, dwa, dwa tryby, trzy tryby pracy. Przewodowy, tryb R F, czyli na ten e, czujniczek, czy czujniczek odbiornik dwa przecinek cztery gigaherca i Bluetooth. E, Z Bluetooth można trzy różne urządzenia połączyć. Czyli możemy sobie połączyć na przykład Smart T V, e, laptopa i komputer stacjonarny i tylko po prostu przełączać między urządzeniami, fajnie. E, Przełączanie między urządzeniami, korzystanie z funkcji, no i w sumie tyle. Gdzie jest opis, co robi ta śmieszna przejściówka? E, P, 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 P. Gdzieś tu coś jest. Zawartość opakowania, no ale no dobra, nic tu nie ma. Dobra, mniejsza. Będziemy lecieć na żywioł. Poszukam sobie może potem w internecie, co robi ten przełączniczek. A w tej chwili walić tą instrukcję.
Eee, odfoliujmy sobie myszkę, bo tu jeszcze powinien być, o, przełącznik, już go widzę. To teraz tak, zrywamy folijkę. Ach, świetny dźwięk. A gdzieś tam w pizdu, potem się posprząta. Dobrze, tu mamy przycisk parowania w tym miejscu. Powyżej mamy przełączenie trybu Bluetooth bądź R F. Tutaj mamy przycisk przełączania profili, czyli tu jest ten przycisk przełączania między różnymi urządzeniami właśnie po Bluetooth. I tu pod spodem mamy, o, magnetycznie chowany, bardzo fajnie, cyk. Zobaczcie sobie, sobie wyrzucamy. O, i sobie zaskakuje ten odbiornik R F. No dobrze, to przełączymy sobie może ją na razie w tryb R F. Ok, niech sobie tak będzie. Za chwileczkę podłączymy sobie to do komputera. Tu jeszcze ma folijka na przełączniczek od czułości. No i tak się gryzoń prezentuje. Tu oczywiście logo Asusa się świeci i tutaj z boku też będzie oświetlenie. No i scroll oczywiście też będzie podświetlany. Tu mamy gniazdo e, ładowania. No i w sumie to tyle. No, myszka jaka jest, każdy widzi. To sobie ją teraz podłączymy. Zobaczymy, jak wygląda to oświetlenie. Pyk. O, jest. No, muszę przyznać, że wygląda to... Nie wiem, czy kamera to odda, ale widać, że tutaj się świeci. Oczywiście myszka ma e, wsparcie technologii Aura Sync, mm, czyli jeśli mamy więcej urządzeń od Asusa i uruchomimy je w, uruchomimy je w tym trybie, to każde urządzenie będzie e, świecić z tą samą częstotliwością, czyli po prostu jeśli słuchawki będą mrugać w rytm muzyki, to myszka dokładnie w ten sam sposób będzie sobie mrugać. O, coś takiego. Zobaczmy, jak myszka leży w dłoni. Tutaj, o, tu sobie ją położymy na razie. No, muszę przyznać, że o, sobie się zalogujemy do, do laptopa. Na razie tylko takie szybkie sprawdzenie, jak to działa. Sterowników nie będę instalować, zrobię sobie to później. Eee, I zobaczę, posprawdzam sobie ustawienia i to już tam wszystko powiem przy, przy pełnej recenzji. Na razie chcę po prostu zobaczyć, jak ona leży. I muszę przyznać, że bardzo przyjemnie. Myślałem, że będzie bardzo mała ta myszka i w mojej niedźwiedziej łapie trochę będzie źle leżeć, ale całkiem, całkiem przyjemnie. Czy te tryby działają? Działają nawet. O kurczę.
Aha, i tutaj się rolka świeci, jak sobie zmieniamy tryby. To nam zapala po prostu różne kolory, żebyśmy wiedzieli, w którym trybie działamy. Super. Oczywiście tryby pewno są do poustawiania sobie pod siebie w, w, no, w aplikacji. No ale to mówię, to sobie zrobię później. Na razie tylko taki szybki look. Bardzo fajnie. Bardzo przyjemne kliknięcia. Zobaczcie, tutaj mam mikrofon, to wam no, bardzo przyjemnie. Tutaj boczne, o, boczne też bardzo fajnie. Super. No, także no, trzeba będzie potestować w jakichś tytułach. Prawdopodobnie najpierw sobie sprawdzę w Battlefroncie, w dwójeczce, jak to tam działa. To może jakiś Battlefield, ale no muszę przyznać, że pierwsze wrażenie fajne. Nie jest też super jakaś ciężka, ale też nie jest taka za lekka, żeby, żeby nie było czuć, że mamy tą myszkę w ręce. Także fajnie. No, wydaje się, że to będzie dobry gryzoń. Ale jak faktycznie będzie, to się przekonamy na samym, na samym końcu, później po prostu, jak już e, troszeczkę jej poużywam. Tutaj cyk, kabelek bardzo pięknie wchodzi. Zobaczmy. Tak, bo no, oczywiście myszka ma baterię wbudowaną. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych akumulatorków. O, cyk. No, podłączona. Ładuje się. Super. Bardzo, bardzo fajny gryzoń. Super. Dobrze, to odłączmy ją na razie. Kabelek sobie na boczek. No, także to był taki szybki unboxing myszki Asus R O G Gladius trzy. No i w sumie to tyle. Jak już jej troszeczkę poużywam, to zrobię pełną recenzję tego sprzętu, żeby po prostu mieć jakiś faktyczny podgląd, czy jest to dobry sprzęt, czy nie. Tutaj mamy jeszcze, o tak, na szybko jeszcze tylko na koniec pokażę, takie chropowate miejsce, żeby nam się ręka nie ślizgała. Oczywiście gryzoń jest cały z plastiku, nie ma żadnych gumowanych elementów, oprócz oczywiście scrolla. I tylko tyle. No ale w sumie za, za kwotę trzysta pięćdziesiąt złotych myszka bezprzewodowa z takimi parametrami, no to to jest bardzo dobra cena. Także więcej mi tutaj w sumie nie potrzeba. Także Materiał będziemy kończyć. E, dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz tylko taki szybki look dla Was, jak wygląda myszeczka z tej strony, z tej strony. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, e, dajcie suba, łapkę w górę albo w dół, jak tam komu pasuje. No ale jeśli się podobało, to fajnie by było, żeby była w górę. Jakiś komentarz wrzućcie. Dziękuję. No i do następnego. Cześć.